Film przedstawia główne zasady murowania w systemie Porotherm Dryfix na przykładzie pustaków wypełnionych wełną mineralną. Przed przystąpieniem do murowania pustaków na ścianę fundamentową układamy poziomą izolację przeciwwilgociową z papy bitumicznej lub folii hydroizolacyjnej. Izolacja pozioma chroni ściany budynku przed zawilgoceniem. Szlifowana powierzchnia podstawy umożliwia murowanie pustaków na zaprawie do cienkich spoin porotherm Dryfix, co redukuje spoinę poziomą niemalże do zera. Po rozłożeniu izolacji zaczynamy murowanie pierwszej warstwy pustaków. Do prawidłowego wypoziomowania używamy niwelatora i zestawu stojaków. Posługując się niwelatorem oraz łatą z detektorem, wytyczamy najwyższy punkt na ścianie fundamentowej. Następnie ustawiamy w tym miejscu stojak tak, aby warstwa nanoszonej zaprawy wyniosła 10 mm. Tak wypoziomowany stojak służy jako punkt bazowy do ustawienia łaty i detektora, a wytyczony poziom nominalny zachowujemy przy wyrównywaniu pozostałych ścian fundamentowych. Pierwszą warstwę pustaków układamy na cementowo-wapiennej zaprawie wyrównującej porotherm M50. Zaprawę rozkładamy pomiędzy stojakami, a jej nadmiar zbieramy listwą wyrównującą. Stosowanie stojaków pozwala ograniczyć ilość zaprawy dzięki regulacji szerokości jej nakładania i dopasowaniu pasa do szerokości muru. Na wyrównaną i plastyczną warstwę zaprawy układamy pustaki pierwszej warstwy, delikatnie dobijając je gumowym młotkiem i kontrolując poziom w obu kierunkach przy poziomicy. Ważne jest, aby zaprawa nie związała zupełnie przed położeniem pustaków, tak aby mieć możliwość minimalnej korekty ich ustawienia. Czynności powtarzamy do czasu wyrównania całej powierzchni, na której murowane będą ściany. Kolejne warstwy pustaków murujemy już wyłącznie na zaprawie porotherm Dryfix, dostarczanej w poręcznych puszkach. Technologia ta pozwala na prowadzenie prac nawet w temperaturze do -5 stopni Celsjusza. Wtedy warstwę pustaków odkurzamy suchym pędzlem lub szczotką. Na tak przygotowaną powierzchnię wsporną pustaków nakładamy 4 pasy zaprawy. Jednorazowo na ścianki wewnętrzne pustaków nakładamy dwa równoległe pasy, każdy o szerokości około 15 mm. Aby dociąć pustaki, należy użyć piły stołowej lub pilarki brzeszczotowej. Pozostałe zasady murowania, np. prawidłowe wykonanie narożników, przewiązanie w murze czy osadzanie nadproży, wykonujemy jak przy tradycyjnej budowie ścian.